Jak wygenerować certyfikat KSeF i wczytać go w Subiekcie raz dwa trzy? Zarządzanie uprawnieniami i certyfikatami do KSeF odbywa się w aplikacji podatnika. Aby się do niej zalogować, przejdź do strony KSeF podatki kropka gov kropka p l. Kliknij Zaloguj się do KSeF, a następnie uwierzytelnij się w krajowym systemie e-faktur. Do dyspozycji są trzy sposoby logowania. Najbardziej powszechne jest logowanie przy pomocy profilu zaufanego. Tą metodę wykorzystają przede wszystkim przedsiębiorcy prowadzący jednoosobowe działalności gospodarcze, ale również pracownicy biur rachunkowych w celu wygenerowania własnych, imiennych certyfikatów do pracy z krajowym systemem e-faktur. Oprócz tego system umożliwia logowanie przy pomocy podpisu kwalifikowanego lub pieczęci elektronicznej, a także odcisku palca certyfikatu kwalifikowanego w przypadku, gdy posiadany certyfikat kwalifikowany nie zawiera danych identyfikacyjnych, N I P lub PESEL. W kolejnym kroku podaj N I P firmy, do której chcesz się zalogować w KSeF. To tak zwany kontekst. Jeśli logujesz się jako właściciel, wprowadź N I P swojej firmy. Jeśli jako pracownik biura rachunkowego, wpisz N I P biura, w którym pracujesz. Kliknij w przycisk Uwierzytelnij. Następny krok to podpis żądania uwierzytelnienia. W prezentowanym przykładzie odbywa się to przy pomocy profilu zaufanego. Kliknij w podpisz, a następnie profil zaufany. Opcjonalnie możesz posłużyć się e-dowodem lub certyfikatem kwalifikowanym. Wskaż preferowaną metodę logowania do profilu zaufanego. Możesz wprowadzić swoją nazwę użytkownika i hasło lub uwierzytelnić się przy pomocy bankowości elektronicznej. Postępuj zgodnie z instrukcjami. Będąc zalogowanym w aplikacji podatnika KSeF, z bocznego menu wybierz moduł certyfikaty, a następnie kliknij opcję Wnioskuj o certyfikat. Wypełnij krótki formularz, wprowadź dowolną nazwę, która ułatwi Ci późniejszą identyfikację tego certyfikatu. Kluczowym krokiem jest ustawienie hasła. Pamiętaj, aby zapisać je w bezpiecznym miejscu. Jego odzyskanie jest niemożliwe. Po wprowadzeniu hasła kliknij przycisk Generuj. Zwróć uwagę, że w tym momencie na Twój komputer pobiera się pierwszy plik. Jest to Twój klucz prywatny. Zachowaj go. Wróć do formularza i w sekcji Przeznaczenie certyfikatu zaznacz opcję Uwierzytelnienie w systemie KSeF. Spójrz teraz na pole Certyfikat ważny od. Domyślnie ustawiona jest tu aktualna data, co oznacza, że certyfikat będzie działał od razu. Jeśli jednak potrzebujesz, możesz wskazać datę przyszłą.
Gdy wszystko jest gotowe, kliknij przycisk Wyślij wniosek o wydanie certyfikatu. Bezpośrednio po wysłaniu Twój wniosek otrzyma status w realizacji. Kliknij przycisk Odśwież. Gdy system przetworzy dane, status zmieni się na Zakończono pomyślnie. Już w tym miejscu możesz pobrać gotowy plik certyfikatu i zapisać go na dysku. Warto wiedzieć, że możesz teraz przejść do zakładki Lista certyfikatów. To tam zobaczysz swój certyfikat ze statusem aktywny i będziesz mógł nim zarządzać, unieważnić go lub zawnioskować o kolejny. Posiadasz już komplet plików niezbędnych do konfiguracji. Pobrany certyfikat wraz z kluczem możesz wczytać bezpośrednio w Subiekcie raz dwa trzy.